Siemanko, z tej strony Wojtek i dzisiaj gramy w YouTuber Z. I dzisiaj pójdziemy sobie do mister Beasta. Patrzcie, tu jest taki mister Beast, pan Bestia, tak. Średni, let's go. Lecimy. Jak grać, to tak, dobra. Lecimy. Musimy trafić. Strzelaj! Nie, prawie, jak blisko. Jak wygramy wszystkie, to oczywiście dostaniemy kaskę. No co jest? Co jest dzisiaj grane? Jak stracę wszystkie, to jest, dobra. Muszę się postarać. Za daleko. Trafiony, zatopiony. No prawie. To się obok od poprzeczki. Dobra, tak? Ole trafiony. Czysto. Ajajaj, to jest level średni, więc... Ile jeszcze mi zostało rzutów? Cztery. Trzy. Teraz już cztery. Co trafienie chyba dostajemy? Nie. Trzeba było się bardziej starać. Dwa. Postaraj się. Nie, dobra, ostatni rzut. Błagam, traf. Waltek. Nie. Nie, przegrałem. Zrobię ponownie tak. Dobra. Próbujemy jeszcze raz. Za pierwszym. Powinniśmy trafić za pierwszym. Co? Nie, nie umiem trafić. Nie, ja przegram to. Tak, dobra. Dobra jest. Y, y, Z. Jo, trafione. Ajajajajaj. I trafiony, zatopiony. Dobra, lecimy dalej. Jeszcze jeden level zostało. Jak się od poprzeczki. Tak? Jest, dobra, trafiony. Jeszcze poziomów dużo. Idealnie, jak to zrobiłem.
Jak poleciała daleko. Ja myślę, że tyle i styknie. No prawie, no. Dałem tyle, więc dam tyle. No. Ile mi zostało rzutów? Dwa. Dobra. Idealnie. Jeszcze ostatnie trzy. Razem z tym. Ale tego skipnę chyba. No. Nie no, teraz to wygramy. Traf. Nie! Ostatni rzut. Jak teraz nie trafię, to będzie koniec. Nie! Koniec, przegramy. Nie. Dobra, teraz będziemy robić coś innego. Nie pan Best. Nie. Będziemy se tu nagrywać nowe takie rzeczy. Trzeba tu po, poklikać trochę. Trzeba poklikać trochę. To jest symulator taki. To jest jak taki YouTube Z. Dobra. Dostaliśmy nowe rzeczy jakieś. Dobra. Kolejne mamy. Kolejne? Ile my mamy tego? A, już się skończyło. Dobra. Tu mamy jakieś biurka. To jest milion, dobra. A, bo oni nie mają biur-, biurek. Bóg. Najpierw ten najlepszy. Aha, bo to jest za duże. Proszę, proszę i proszę. Ja sobie sam dam ten najlepszy. O tak. I krzesło. O, dużo krzesełek. Taki mam w prawdziwym życiu, więc takiego biorę. Okej. Jest. Bierzemy. I daliśmy im robotę. Edytor. Trochę. Troszkę. Nie. Edytor. Ja już nie mam tych zwykłych. A! Prawda? Teraz będzie robić pięć milionów. Tych zwykłych. Po kawałku. Tyle ty. Tyle ty. I tyle ty. A!
I to piosenka jest tak. Co robić w moim domu? Czy mogę usłyszeć? Do widzenia. Jasne, bry. Fajna piosenka. Tu, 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 tu. Chcesz piosenkę? Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Fajna. Fajna muzyka w ogóle. Poczekać, poczekać, poczekać. Chłop, ale chłop wymyślił to, ja bym nigdy takiego nie wymyślił, przyznam się. Chodź tu, edytorze. Chodź, skoczyli. Tu, tu. Ej, mogę wyjść z tym? T- Tickets Home Challenge. G T G. G T G. Co ty robisz? Gdzie on idzie? Czemu on idzie do wyjścia? Nie wiem. Nie, tego zbieramy. Ile masz my jeszcze kaski? Zero. Dobra, to idziemy do domu. Wystarczy mi dwóch. Proszę. Dobra. Kolejny edytor. Proszę całe. Bierz. Zarabiaj. Dobra, a my idziemy do sklepiku zrobić jakieś małe zakupki. Idziemy. On to najlepszy oczywiście, tylko kamery nie mamy. Idziemy na pi.
To? Te piętro. Tak, to jest te mrożone. Ile mamy? trzydzieści sześć, to chcę kupić. Na razie najlepszą kamerę. I ona daje? trzynaście, zawsze coś. Wyjście. Dobra, musimy zmienić sobie pokój. Płytki, Grimace Shake. Grimace Shake. Dobra. Weź sobie wypij. Heh. Co się dzieje, jak wypicie Grimace'a? I daję mu całe. Patrzcie, jak on to szybko będzie robić. On to już kończy. Trzy sekundy. A ja mam w ogóle subskrypcji. Usiąść. YouTube. Co chwilę wrzuca. Edytuj profil. Prześlij. Profil. Ładny, zielony, mój ulubiony kolor. Taki czerwony. Prześlij. Być. Ile milionów? Ile mamy? pięć bilionów dwieście siedemdziesiąt pięć subskrybentów aż. Jakby było tak w prawdziwym życiu, to bym się ucieszył strasznie. Ale tak nie będzie raczej. Takie przyciski. Że tak. Dobrze. Jest, dobra. Działa chociaż tyle. Dobra. Trzeba spamić. A kolejny odcinek, już mogę powiedzieć, możliwe, ale nie obiecuję. Może będzie jutro, więc może nagram. Trzeba szybko klikać. Wracamy. A ty nadal jesteś z Grimace'em? Tak. Nie, patrz. Patrzcie teraz. Trzy, cztery, wyślij. Patrzcie, jak on to robi. Trzeba iść szybko tam. Trzeba...
Dobra, trzeba szybko, szybko wciskać. I wracać do niego. I skończył? Ale mu za mało zostało. Jest. Jak szybko trzeba wciskać. Cały ekran. Nie widzę nic. O, będzie ciszej. Staram się. Dobra, idę do sklepu, idę do sklepu, idę do sklepu. Hmm. Mamy dużo kasy. Mamy ile? To zaraz będziemy mogli kupić. A ile to? Dobra, kupimy to. Kupione. I teraz na... Nie. Zostań na tym. Trzeba wyjść z windy? Nie, to. Prawie weszłem. I dobra, teraz będzie się łatwiej wciskać. Myszką się łatwiej wciska, ale jest głośniej za to. Ty skończyłeś? To proszę. Skoro skończyliście. Trzeba szybko, szyb, prędkość światła wciskania. Przestańcie mi robić na ekran. Już skończył? <laughs> Daję mu niech skończy. Niech, niech robi. I ten drugi też będzie zaraz robić. A tamten zrobił muzykę, nie wiem po co, i se poszedł. Ale była fajna. Weź trochę. Ha, proszę. Ty dostaniesz tyle, proszę. Pracuj. Nie wiem, jak się ich usadza. To będzie szybszy. On czy on z dziesięciu tysięcy? To będziemy tylko zarabiać i czekać. W tym czasie możemy sobie upgrade'ować nasz pokój. O, to jeszcze mamy. Taki puchar jakby. Woda. Już mamy czterdzieści, czterysta trzydzieści procent kasy, czterysta czterdzieści dwa procent tej kasy, więc to strasznie dużo. Meble, meble mam dużo, dużo, wszystko kupiłem. Meblami różne. Mam takie, o, tu mam jeszcze F P C-ty? Tak, to są kolejne N P C-ty. Ale nie dam rady się wyrobić. Ile ich tu jest? jeden, dwa, trzy, cztery. Muszę patrzeć. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, trzy, siedem. Mamy się pomieszały, jeden, drugi weszedł i tyle. Nie było widać. Ile mamy subskrybentów? Chcę to zobaczyć. Jak lecą te wyświetlenia. I subskrybenci się zaczęli. Nie, powoli rośnie. Strasznie powoli subskrybenci teraz rosną. pięć milionów. Jest! trzysta pięćdziesiąt. Jest. Skończyłeś? No już skończyłam. Brakuje. Mogę mu to zabrać? Wysieść. Dobra, ty rób jeszcze. Ciekawe, ile zarobi sam. Tu jest ich sześciu. Moich klonów. Raz, dwa. Muszę ich policzyć tak. Raz, trzy, cztery, sześć. Tak, sześć. I tu jest, tu jest siedem pół, więc siedem powinno być. A, dobra, dobra. Lecisz, lecisz. Lecisz, lecisz. Lecisz, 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 lecisz. Lecimy. Lecimy, nie śpimy. Wiem, dwadzieścia dwie minuty jeszcze na Grimisu. Ile trzyma go ten Grimis? Muszę dosadzić zero. Dosadź. Mogę. To się liczy, mogę. Mm, dobrze, że on robi wszystko za mnie. Bym się, by nie chciał wciskać. Na przykład czegoś takiego. Bierzesz, idziesz i to. I wciskasz, później jest koniec. Idziesz pozy, robisz miniaturki. Trzeba tu zrobić miniaturki. No akurat tam zrobił. I jeszcze tego. Na YouTubie mamy ile subskrypcji? pięć bilionów trzysta sześćdziesiąt trzy.
Wiem, że miliardów, ale no mówię bilionów, bo lubię mówić, bo jest by. Po prostu. Ojej, gdzie ja wchodzę? To się żegnamy, no i pa!